<laughs> No kochani, co mogę powiedzieć? Jedziemy Vespą. Prawie pełny zbiornik paliwa. Motocykl właśnie zakupiliśmy dla Iziulki. <laughs> Iziulka jedzie z tyłu, nie wiem, czy będzie ją widać <clears throat> w lusterku, ale myślę, że tak. <laughs> Nie zdecydowała się Iza jechać jeszcze motocyklem, bo stwierdziła, że no te 40, 50 czy 60 km, już nie pamiętam ile to mamy. No to lepiej żebym ja przejechał ten pierwszy raz. <clears throat> Ja już na skuterku dawno nie jechałem. Siedzi się wiadomo jak na czym, <laughs> ale jest to fantastyczne po prostu. Zobaczcie, jakie tutaj są zegary. Jest obrotomierz, jest prędkościomierz, jest godzina. Godzina oczywiście jest ustawiona na stary czas, ale dzisiaj już zmiana czasu, więc będzie ok. <laughs> O, zobaczymy pierwszy motocykl, a ja na skuterku. To na pewno nie podniesie ręki, nie ma opcji. <laughs> Dobre, dobre, dobre. To jest fantastyczne po prostu. Słuchajcie, pierwsze wrażenia. Kupiliśmy od Janusza i Sabinki dla Izy Vespę. Oczywiście Vespa. W następnym filmiku pokażę wam, co to za prawdziwy motocykl, kto jeszcze nie wie. No słuchajcie, 70 na godzinę bez problemu, 6,5 tysiąca obrotów. Nic więcej nie trzeba. <laughs> No Iza będzie zadowolona. Odkręciłem manetkę do oporu, jest taka droga pofałdowana, no tu kawałek prosto. Według papierów ona jedzie 90, nie, 80 maksymalna prędkość. No, także widzicie. <laughs> Do 90 się rozpędza, tam już jest prawie 9000 obrotów. No, czyli taka przyjemna prędkość, oczywiście nic nie drży, fajnie się siedzi, <laughs> nie ma jakiejś wibracji, ale fantastyczne. Iziulka będzie jeździć już dzisiaj, chcemy gdzieś pojechać. <clears throat> Jeździ się jak na rowerze, nie ma zmiany biegów, więc to jest naprawdę plus. Jak ktoś potrzebuje dla dziewczyny, żony, kochanki, no to to jest na początek, myślę, najfajniejsza sprawa. Siadasz, jedziesz. Ten motocykl <clears throat> jest produkcji 2020 roku, ma już oczywiście wtrysk Euro 4, no więc nie musisz się nic martwić. Lać paliwo, lać paliwo i jechać. No kółeczka są dwunastki, no więc porównując do oczywiście Junaka RX1, no to no wiadomo, no to są dwunastki, po prostej drodze nie ma problemu, natomiast na dziurawej drodze bardziej będzie odczuwać, będą odczuwalne jakieś wstrząsy czy cokolwiek, no ale w sumie tym się do lasu takim skuterkiem nie jeździ. To jest po to, żeby pojechać do pracy, na zakupy, jakaś krótka wycieczka, jakiś fajny wyjazd. Chociaż ja to bym cisnął tym nad morze jak nic, bo ja to jestem wariat, wiecie o tym, nie? No i pomalutku zbliżamy się do Wadowic. <laughs> Startuje z kopyta. <laughs> Janusz założył dźwiękowy sygnał. Znaczy no dźwiękowy sygnał, no wiadomo. <laughs> Żeby było słychać, że włączony jest kierunkowskaz, to jest świetne. Kurde, cały czas chcę hamować, ruszam prawą nogą, rozpędzam się, chcę lewą nogą zmieniać biegi. <laughs> Jaki odruch. <laughs> Ja nie mogę, to jest, trzeba się znowu przyzwyczaić. Na szczęście dla Iziulki to będzie fantastyczne, że nie musi właśnie tutaj nogami nic zrobić, ani hamować, ani zmieniać biegów. Wszystko jest jak w rowerze. No i w sumie jedzie się też tak jak w rowerze. Nie czuć tej wagi. Motocykl. Skuter waży 110 kg jako 125, a 95 kg jako 50. Zator Oświęcim Bielsko-Biała, czyli my lecimy w prawo. Jak to przyspiesza? No, nie odkręcam manety do końca, ale <laughs> to jest naprawdę wystarczające, żeby w mieście się fajnie przemieszczać. No i mam nadzieję, że dam wam jakiś filmik, jak już Iziulka na nim jeździ, bo dzisiaj go kupiliśmy, wracamy. No postaram się wam wstawić jakiś filmik, jak Iza sobie z nim radzi, jak pojedziemy gdzieś razem, może dzisiaj po południu albo jutro. Fakt, że są święta, ale parę minut na pewno znajdziemy na to, żeby gdzieś poćwiczyć. No i jesteśmy w zatorze. Zaraz przeskoczymy przez ryneczek. Co jeszcze wam mam powiedzieć? Aha, zbiornik jest 6,8 litra i to jest bardzo fajne, bo często w skuterkach takich mniejszych zbiornik jest 5-litrowy. No, jakąś tam rezerwę już ma. No, on tutaj rezerwy ma chyba 8,8 litra, a 6 litrów można zatankować. Także fajnie, bo to też jest te 200-300 km można przejechać. Nie ma dziennego chyba licznika tutaj, albo nie znalazłem jeszcze guziczka, którym się przełącza tutaj, żeby był dzienny licznik, albo jak się ustawia zegar. Gdzieś tu musi być schowany jakiś guziczek, ale to dojdziemy do tego. Jak widzicie, maszyna fajnie się zbiera. Miała wymieniony olej przy 1900 km, czyli 1000 km temu. W instrukcji jest, że co 2000 powinno się wymienić olej w silniku i olej w przekładni. W przekładni często ludzie nie wymieniają, no ale ona też ciężko pracuje. Litr oleju kosztuje 40 zł, czy tam 31 z Motula. Litr oleju do silnika 40, czyli w sumie 70 zł plus własna robota to żadne koszty. Raz w roku, czy dwa razy w roku, w zależności od tego, ile Izia będzie jeździć, to żadne pieniążki. Już te serwisy jej ogarnę, żeby to miała z głowy, żeby sobie tylko mogła jeździć.
Dźwięk wiadomo jest jak skuter. Dźwięk jest jak skuterek, chociaż jak chodzi na wolnych obrotach, ten tłumiczek naprawdę fantastycznie, fantastycznie daje, więc no wiadomo, automat CVT, no to on tak inaczej troszeczkę chodzi niż 125. Ale ja naprawdę, jak ktoś chce coś fajnego, a taniego, udającego Vespę, bo ten Zipp Veracruz, którym jedziemy, <laughs> który jest przebrany za Vespę, naprawdę kosztuje nie tak duże pieniądze, a daje dużo satysfakcji. 8 koni, 8,1 konia, 110 kg wagi. To lepszy stosunek wagi do mocy niż Junak. No wiadomo, na wybojach troszeczkę mocniej odczuwamy na 12-calowych kołach, ale to jest przejazd przez przejazd, to nie jest też problem, tych przejazdów nie jest aż tyle. Widzicie, on cały czas tam stara się trzymać te 6 do 7 tysięcy obrotów, czyli silniczek pracuje cały czas w tych swoich ulubionych obrotach. To dobrze wpływa na żywotność. Nie tak jak przy zmianie biegów, że ciągle niskie obroty, wysokie, niskie, wysokie. Silniczki lubią te obroty swoje ulubione.
Roma, Roma, jej. Roma, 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 jej. Wlej se, wlej. Roma, Roma, jej.
Nie wiem, czy teraz słyszycie ten czujniczek? Dziwne uczucie, jak muszę nogi rozkraczać, bo mi <laughs> przeszkadza ta.
<laughs> No teraz mu tak delikatnie, delikatnie, bez żadnego, delikatnie z gazem. No i zobaczcie, on się spokojnie rozpędza. Nie otworzyłem manetki, bo jeszcze manetki dużo. Naprawdę fajna sprawa. Nie no, powiem wam, dla kobiety na pierwszy motocykl, taki, żeby się nie zraziła zmianą biegów i tym wszystkim, co trzeba robić. I nie na gaźniku, tylko na wtrysku. The best. Polecam i myślę, że jak Iziulka załapie bakcyla, chyba już załapała. <laughs> Przy 500 subskrypcjach stwierdziła, że muszę ją nauczyć, że kupię jej motocykl. No i minęło 1000 subskrypcji, nie odpuszcza. To nie jest mój pomysł, żebyście nie myśleli. Ale jeżeli chodzi o mnie, no to ja myślałem o przesiadce tak jak Janusz na skuterka. No teraz po tych 20, 30, tam ilu kilometrach, 40 już czy 50, już nie wiem. No trochę tych kilometrów przejechaliśmy, z 50. To jednak pozycja to na tak zwanym kibelku dla mnie, jednak dla mojego kręgosłupa muszę mieć te nogi że tak powiem, rozkraczone, nieładnie powiem. I chyba skuterek jednak nie jest dla mnie. Ale to dopiero pierwsze kilometry. Kupiliśmy to dla Izi, <clears throat> więc dla drugiej połówki powiem wam, to jest fajny patent. Tutaj taki patent. Janusz zablokował możliwość użycia awaryjnego wyłącznika, bo ciągle się przełączał, jak ręką ruszasz tutaj, czy przy manetce, czy przy tym, <laughs> żeby się niechcący nikomu nie włączył. To jest bardzo dobre, bo potem Izia by próbowała odpalić w nieskończoność. Przełączniczki fajne, intuicyjne, kierunkowskaz wyskakuje, bo bałem się, że w takim no chińskim Zippie, że nie będzie wyskakiwał, tak jak w niektórych tych, no jak w Zippie VZ1 miałem, że trzeba przekładać te w lewo, w prawo i utrafić w środek. Tutaj normalnie guziczkiem wyłącza się kierunkowskaz. Piękna sprawa. No pod górkę, no to jest taki jedyny chyba minus poważny oprócz pozycji. To to, że no nie możesz zredukować. Junakiem możesz zredukować, możesz go na wyższych obrotach pociągnąć. Tutaj nie ma takiej możliwości. No z tego co patrzyłem, bo teraz jedziemy pod taką wyższą górkę, pod bazę, no między 60 a 70 potrafi utrzymywać, nie? Więc nie jest tak, że przez to, że to skuter, że tylko 125, że tylko 8 koni, to że nie jest w stanie się, że 40 będzie jechał pod górkę albo coś takiego. Także normalnie się zasuwa. Zobaczymy teraz, bo ta górka pomału się będzie zwiększać. Na razie ona ma tam niewielki ten wznos. Ale pod samym szczytem zobaczymy, czy jadąc 70, trzymając tak 70 już jadąc pod górkę, czy on będzie w stanie po prostu utrzymać tą prędkość. Otworzę mu manetkę mocniej, ale jeszcze nie jest otwarta do końca.
Nie patrzmy, że to jest teren zabudowany. Zakładajmy, że 70 tutaj można jechać. O, tam jest znak ograniczenie do 70, czyli wszystko gra. Ale muszę taką próbę zrobić, żeby wiedzieć, jak to jedzie pod górkę. Tutaj górka się już zaczyna konkretna. Zwalniamy 72, nie dokładam mu na full. No tak, trzymam go na 3/4 manetki. No i zobaczcie. Do 66 spadł, znowu teraz przyspiesza. Ta górka troszeczkę. Zobaczymy tutaj, bo ta górka za zakrętem jeszcze się robi mocniejsza pod ten. Zobaczymy jak to. Także zobaczcie, to naprawdę do jazdy miejskiej takiej i na krótkie wypady super sprawa. Nie mówię, że konkretnie ta marka Zipp Veracruz, ale takie lub podobne. No ten jest fantastyczny pod tym względem, że jest upodobniony przez producentów do Vespy GTS albo tam, no z kilku Vesp ma takie elementy, bo to nie tylko z jednej Vespy, nie może być do jednej podobna, bo by producenci się w sądzie oczywiście spotkali. Ale dużo, dużo elementów jest podobnych, bardzo podobnych jak w Vespie GTS 125. Oczywiście część elementów jest ze starszych, z nowszych Vesp. No, może uda mi się zrobić taki filmik, żeby wam pokazać tak z bliska ją i pokazać, jakie ma tam hamulce i koła i tak dalej, felgi, jak to wszystko wygląda, to postaram wam się coś takiego wstawić. A pomału zbliżamy się do domu, jesteśmy już na górce w pasie. Zobaczcie, 53, nie trzymają połowa manetki, mogłem go przycisnąć, czyli on te 60-70 nawet pod górkę jest w stanie bez problemu osiągnąć. Próba po prostej, Janusz mnie zabije, że od razu sprawdzam. Ale bez problemu te 90 sobie osiąga. To nie jest wprawdzie 90, to nie jest prędkość do jazdy na długą metę, ale w momencie powiedzmy wyprzedzania czy cokolwiek do tych 90 on spokojnie się, a według książki oczywiście prędkość maksymalna tego motocykla to 80, to bezpieczna prędkość 80 km na godzinę. Vespa? Vespa. Vespa. Veracruz? Zipp. <laughs> Ale kto by to poznał? Teraz już wiecie, znacie tajemnicę. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.